Dzień dobry. Przyszykowałam dzisiaj dla Państwa przepis na szybki i prosty torcik z bitą śmietaną i sosem truskawkowym. Do biszkoptu będziemy potrzebować 5 dużych jajek, 200 g cukru, 150 g mąki pszennej plus 1 czubata łyżka mąki pszennej i 50 g mąki ziemniaczanej. Z tego uszykujemy biszkopt biały. Do misy miksera wbijam całe jajka i wsypuję cukier. Ubijam to około 15 minut do uzyskania jasnego puchu. Najpierw na wolniejszych obrotach, żeby składniki się wymieszały. I ustawiam teraz na najwyższe obroty. Jajka z cukrem już są ubite. I w tej chwili przesiejemy do masy jajecznej mąki. Wsypuję pół ilości odmierzonej mąki. Przesiewam i delikatnie mieszam. Nie robię tego mikserem, bo napowietrzona masa jajeczna mogłaby nam opaść. Dokładnie zbieramy z boków i z dołu. I tak zrobimy z następną częścią mąki pszennej i mąki ziemniaczanej. Szpatułką sobie pomogę, żeby resztę Odkładamy i mieszamy delikatnie do połączenia wszystkich składników. Trzeba pamiętać, żeby to zrobić dokładnie, żeby nie było grudek. Jedna łyżka, w przepisie było podane, że jest jedna łyżka dodatkowo więcej, dlatego że tort nie będzie otynkowany na zewnątrz, on będzie naked i <clears throat> wtedy dodajemy jedną łyżkę więcej, żeby nam się lepiej biszkopt kroił. Masa jest dobrze wymieszana i teraz przyszykujemy formę. U mnie jest to rant 18 cm. Można oczywiście upiec w tortownicy, ale trzeba boki podwyższyć papierem do pieczenia, dlatego że biszkopt wyrasta bardzo wysoki. Rant zabezpieczam najpierw folią, wykładam folią aluminiową i później papierem do pieczenia. Zawijam brzegi dokładnie, żeby nam biszkopt nie wypłynął i wylewam do środka ubity biszkopt. Wcześniej piekarnik rozgrzałam do temperatury 165-170 stopni, góra-dół, i będę piekła około 45 minut do suchego patyczka. Ciasto całe przełożyłam. Delikatnie wyrównam i jest gotowe do włożenia do piekarnika. Wykonanie tortu podzielimy na 2 dni. W pierwszym dniu upieczemy biszkopt, zostawimy go na noc, żeby dobrze wystygł i można go było przekroić. I dodatkowo zrobimy sos truskawkowy. Oczywiście można użyć innych owoców, jeżeli lubicie. Będziemy potrzebować około 400 gram truskawek. U mnie akurat poza sezonem są to mrożone truskawki. W sezonie oczywiście mogą być świeże. 5 łyżek cukru, 1 łyżka soku z cytryny i osobno jedna czubata łyżeczka mąki ziemniaczanej rozrobionej w niewielkiej ilości wody. Teraz Truskawki zagotujemy i później zblendujemy. I dodamy na końcu rozpuszczoną mąkę ziemniaczaną, żeby lekko zagęścić. Truskawki już są podgotowane i w tej chwili je zmiksujemy. Czubatą łyżeczkę mąki ziemniaczanej wymieszam i wleję do gorącego musu truskawkowego. Zamieszam i jeszcze chwilkę podgotuję. Jest taka konsystencja. I tak przygotowane truskawki przykrywam folią spożywczą i zostawiam do zupełnego wystudzenia. Biszkopt już jest upieczony. Po wyciągnięciu z piekarnika rzucamy go na wysokości około 20 cm i pozostawiamy do zupełnego wystudzenia. Biszkopt zdążył już wystygnąć przez noc. Ściągamy papier i będziemy odkrajać brzegi biszkoptu od rantu. Bardzo delikatnie. Ja robię to akurat na wylot nożem. Obkrajamy, żeby mocno nie uszkodzić brzegów biszkoptu. I teraz wyciągamy biszkopt na zewnątrz. Udało się, żeby nie były boki poszarpane. Można oczywiście rant jeszcze obłożyć papierem do pieczenia i później łatwiej wyciągnąć, nie uszkadzając brzegów. Wycinamy teraz krążki. Ja ustawiam takim przyrządem. Ustawiam na 2 cm. Można to zrobić również nożem. Wycinać równe krążki. Wycinamy 4 krążki. Jest jeden już, który pójdzie na wierzch tortu, bo ma najrówniejszą powierzchnię.
Następny. Ten ze środka zazwyczaj kładę na spód podkładu pod tort. Tutaj następny, trzeci i jeszcze jeden. I wyszły nam cztery ładne krążki biszkoptu. A teraz ubijemy śmietanę. Ja do przełożenia 18-centymetrowego torciku do środka zużywam 3 śmietany po 300 ml, czyli to jest 900 ml, a 300 ml zostawiam do dekoracji na wierzch, więc jedną odkładam. Ja używam double cream, gdzie jest około 50% według informacji na opakowaniu. Kubeczka około 53% tłuszczu. Jeżeli będziecie używać 36% <clears throat> śmietany, więc myślę, że litr śmietany 36% i 500 gram serka mascarpone, żeby zagęścić śmietanę, wystarczy. Więc przelewam to do miski. Dodaję u mnie akurat ekstrakt waniliowy. O, jeszcze zamknięty. Ale można dodać pastę waniliową, można dodać zapach waniliowy. Najpierw cukier dodam. Na taką ilość mam tu odmierzonych 6 łyżek cukru pudru, ale ja najpierw dodam 4 i w trakcie sprawdzę, czy jeszcze dodamy pozostałą ilość. Oczywiście do cukru dodajemy według swojego smaku. Ja dodaję tutaj jedną łyżeczkę, w trakcie jeszcze dodam. Śmietana musi być mocno schłodzona. I zaczynamy ubijać. Na początku na wolnych obrotach, żeby nie pluskało.
I powoli zwiększamy obroty. Śmietana już jest ubita. Należy uważać podczas ubijania, aby nie przebić za mocno i żeby nie utworzyło się masło. To na chwileczkę odkładamy. I przyszykowałam podkład pod tort. Minimalnie na dno, na podkład dodajemy, smarujemy śmietaną, ponieważ żeby tort nam się nie przesuwał. Do tego bierzemy środkowy, dolny biszkopt, ale który nasączyłam. Przygotowałam jeden dzień wcześniej około szklanki wody z cukrem i sokiem z cytryny, który biszkopt nasączę. Najpierw delikatnie jedną stronę. My lubimy, aby biszkopt był dobrze nasączony, żeby nie był za suchy. Układam teraz równo na podkład i nasączam drugą część, drugą stronę biszkoptu. Ja dotykam teraz, czy jest wilgotny odpowiednio. Tak, wyrównuję. Jeszcze z tej strony trochę. Do rękawa cukierniczego przełożyłam śmietanę i wyciskam brzegi, wzdłuż brzegów biszkoptu. Staram się to robić równo. Wyrównam to łyżką. I teraz zakładam na brzegi rant foliowy.
Trochę przyklejam. Nie za ciasno, żeby następne krążki weszły. Sklejam je delikatnie taśmą. I teraz wlewam sok truskawkowy, który gotowałam wcześniej. Robię tak, żeby boki też po lekko pospłynęły. Dzielę to na trzy części. Teraz następny krążek biszkoptu nasączam. Nie wiem, czy to dobrze widać. Widać trochę z jednej strony, bardzo delikatnie. I następnie drugą stronę. I też sprawdzam, czy jest dostatecznie nasączony. Tak. I wkładam na dno. Nie przejmujcie się, jeżeli wyjdzie trochę na zewnątrz sosu, to nic nie szkodzi. I spinam wyżej. I następna warstwa będzie bitej śmietany i sosu. Torcik już jest przełożony. Lekko go jeszcze z góry wyrównamy. Czasami jest problem z obłożeniem biszkoptu folią rantową w pierwszej fazie składania tortu. Więc możesz tort najpierw przełożyć bitą śmietaną, sosem owocowym, a dopiero później nałożyć folię rantową. Niech Was to nie przejmuje, jeżeli sos lekko wycieknie. Torcik jest przełożony na chwilkę do lodówki, a my w tej chwili ubijemy pozostałą śmietanę. U mnie jest sama śmietana. Jeżeli używacie niższej śmietany o niższej zawartości tłuszczu, to śmietanę razem z mascarpone. Do tego dodałam cukier puder do smaku i koncentrat waniliowy.
Część śmietany przełożyłam do worka cukierniczego, a część trochę zostało mi i tym delikatnie wyłożę na wierzch biszkoptu. Jeszcze. Zostało mi jeszcze kilka łyżek sosu. Na wierzch też wyłożę. Na sam środek tylko. I wycisnę teraz dekorację. Mam taką tylko. Śmietany nie można za gęsto ubić, bo będzie ciężko nam wyciskać. I wierzch udekorujemy owocami. U mnie są to truskawki, maliny i borówki. Udekorujemy według swojego uznania. Ja szczypułki zostawiłam, dlatego że to jakiś jest pewien element dekoracyjny, ale jeżeli wy chcecie, to możecie ściągnąć i na przykład udekorować listkami mięty albo czym, co macie w domu. Jeszcze borówki. Ja dam dwie warstwy, wycisnęłam śmietany.
To jest taki typowy torcik na domowe jakieś małe uroczystości, ewentualnie jeżeli macie ochotę na jakąś słodycz na weekend czy na jakieś inne święta. Ja jeszcze teraz oprószę torcik nietopliwym cukrem, cukrem pudrem. Można zostawić bez posypania, albo można przed samym podaniem opruszyć zwykłym cukrem pudrem. I tak przyrządzony torcik wkładamy na minimum 6-8 godzin do lodówki. Ja wkładam go zazwyczaj na całą noc. Wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a naciśnięty dzwoneczek będzie Was informował o moich nowych przepisach. Jeśli wypróbowałeś przepis, to zostaw ślad w postaci komentarza pod filmem. Dziękuję bardzo.